Cześć, witam w kolejnym odcinku Telewidza. Dziś półfinał walki na głosy, walentynkowy koncert i bitwa o farmę. To oczywiście nawiązanie do programów, które były emitowane w tym tygodniu, tak więc co tam panie w telewizji? W tym tygodniu zobaczyliśmy walkę o miejsca w finale The Voice Senior, walentynkowy koncert z piosenkami o miłości i wielką bitwę o farmę. Poza tym będą zagadki słowne, gra w trzy kwadraty i próby przeproszenia bliskich sobie osób. Na początek pierwszy z programów The Voice Senior. I to już półfinał piątej edycji. Już wiadomo, kto wystąpi w finale show. Jako pierwsza zaprezentowała się drużyna Maryli Rodowicz. Pierwszy na scenie pojawił się Roman, który zaśpiewał Cała sala śpiewa. Następnie Lucyna zaśpiewała Zakochani są wśród nas. Później Ewa, która zaśpiewała Ja się boję sama spać. Jako ostatni zaprezentował się Roman, który zaśpiewał Płonącą stodołę. Do finału programu Maryla Rodowicz zaprosiła Lucynę i Romana. Kolejna z drużyn, drużyna Alicji Węgorzewskiej. Jako pierwszy na scenie pojawił się Tadeusz, który zaśpiewał Wakacje z blondynką. Kolejna Małgorzata, która zaśpiewała Il Mondo. Kolejny Tadeusz zaśpiewał Nie stało się nic. Na koniec Waleria, która zaśpiewała List do matki. Alicja Węgorzewska postanowiła, że do finału awansują Małgorzata i Tadeusz. Kolejna z drużyn, drużyna Haliny Frąckowiak. Pierwszy wystąpił Cezary w numerze Sweet Home Chicago. Kolejna Róża śpiewała Dobranoc panowie. Jako trzeci Remigiusz, który zaśpiewał Naiwne pytania. Na koniec pojawiła się Regina, która zaśpiewała Caruso. Halina Frąckowiak postanowiła, że do finału przechodzą Róża oraz Regina. Ostatnia z drużyn, drużyna Tomasza Szczepanika. Jako pierwszy na scenie pojawił się Edward, który zaśpiewał Mój przyjacielu. Później pojawił się Wojciech, który zaśpiewał Heaven. Następnie Barbara, która zaśpiewała Gdzie są kwiaty z tamtych lat. Na koniec na scenie pojawił się Piotr, który zaśpiewał Put Your Head on My Shoulder.
Tomasz Szczepanik postanowił, że do finału przechodzą Piotr i Wojciech. Za nami już półfinały, a właściwie kiedy ten odcinek zostanie opublikowany, to już też będzie wiadomo, kto zwyciężył w tej edycji The Voice Senior. No trudno powiedzieć, kto zwycięży, bowiem te, te moje typy trochę się nie pokryły, niektórzy z uczestników zostali odrzuceni. Na pewno największe oburzenie wywołała drużyna Alicji Węgorzewskiej, że pani Waleria nie została przepuszczona dalej, bo jednak wielu typowało, że jednak może ona przejdzie dalej. Jednak Alicja Węgorzewska postawiła na inne osoby, więc w sieci rozpętała się burza na ten temat, ale to zawsze tak jest z tymi decyzjami, na które widzowie nie mają wpływu. Część osób się oczywiście nie zgadza, a część te wybory popiera i to co edycja już tak jest, że zawsze piszą, że jaka to niesprawiedliwość, że przeszły inne osoby, które nie powinny znaleźć się w finale, a te, które były lepsze, to odpadają na etapach albo nokautów, albo półfinałów i tym razem jest bardzo podobnie. Kto zwycięży? Trudno mi powiedzieć. Ten finał prawdopodobnie będzie dwuetapowy, że najpierw z tych dwóch osób zostanie później jeszcze jedna i to nad każdą z osób z każdej drużyn widzowie będą decydować, która z nich podobała im się najbardziej. A teraz cudowna jest miłość Walentynki z Polsatem. Walentynki na żywo emitowany był koncert z piosenkami o miłości. Koncert rozpoczęło Italo Disco w wykonaniu Kuby Szmajkowskiego. Później Roksana Węgiel z Oskarem Cymsem zaśpiewali Z tobą chcę oglądać świat. Następnie Kuba Badach ze swoją interpretacją utworu Jej portret. Następnie Malik Montana z utworem Niedostępny. Kamil Bednarek i Wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał. Dawid Kwiatkowski, piosenka Bez ciebie. Później na scenie pojawili się Alicja Majewska, Kuba Badach i Włodzimierz Korcz. Zaprezentowali utwór Chwile. Wystąpiła również Urszula z piosenką Niebo dla ciebie. Po raz kolejny pojawił się Kuba Szmajkowski z kolejną włoską piosenką Ti amo. Piotr Cugowski zaprezentował utwór Marka Grechuty Będziesz moją panią. Roksana Węgiel, tym razem w występie solowym, w piosence Ostatni. Po raz kolejny pojawił się również Kuba Badach z piosenką Byłaś serca biciem. Także Urszula pojawiła się po raz kolejny z utworem Dziś już wiem. Następnie jeszcze raz Dawid Kwiatkowski z utworem Co zostało mi. Malik Montana z piosenką Cheese, Grzegorz Hyży i O Pani, Smolasty i Herbata z imbirem, Oskar Cyms i Na niebie, a ostatnim występem był występ Alicji Majewskiej i Włodzimierza Korcza Odkryjemy miłość nieznaną.
A teraz program Farma. To trzecia edycja i szósty tydzień zmagań. Ostatni tydzień zakończył się na potrójnym remisie i w końcu został odkryty ostatni głos. Okazało się, że to Mateusz zdobył trzy głosy i to on musiał opuścić farmę. Następnego dnia atmosfera na farmie również była gęsta. Podczas rady farmy nastroje dopisywały. Prowadzące przeczytały list od Mateusza, w którym zamieścił pochlebne zdanie o każdym z uczestników, poza Tobiaszem, którego nazwał zwykłym farbowanym lisem. Nowa farmerka tygodnia, Renata, znalazła w domku farmera list, po przeczytaniu którego się rozpłakała. Mówiła, że to najtrudniejsza decyzja w jej życiu i zdradziła tylko, że musi wybrać pomiędzy dwoma dobrymi rzeczami, albo dla siebie, albo dla reszty uczestników. Na farmę przybył również Szymon z zadaniem tygodnia, którym była łąka kwietna. Pierwszego dnia farmerzy musieli rozrzucić obornik i zaorać pole pługiem, a drugiego dnia użyć brony, żeby spulchnić glebę, potem ręcznie siać, potem ręcznie zasiać pół hektara, ponownie użyć brony do zmieszania gleby i nasion oraz wyrównać wszystko walcem. Na pierwszy ogień ruszyli panowie, którzy zabrali się za oraniem, choć traktor odmawiał posłuszeństwa. Wieczorem Renata poprosiła wszystkich pod wiatę. Tam czekała Ilona z pudełkami z przysmakami. Farmerka tygodnia ogłosiła, że wybrała jedzenie zamiast porozmawiać z rodziną. Renata dla siebie wybrała świerszcze i mączniki, ozorek trafił do Marcina, żołądki do Maćka, truskawki do Angeliki, schabowy do Seweryna, pączek do Eni, burger z frytkami do Marty, a stek do Margaret. Amandzie trafił się seler, z którego nie była zadowolona, a Tobiaszowi ser pleśniowy. Kolejnego dnia panowie próbowali naprawić traktor, jednak wszelkie próby naprawienia go nie przynosiły efektów. Panie ostatecznie wybrały się na pole, przymocowały bronę i zaczęły pracę. Choć nie obyło się również bez kłótni na polu, a także bez kłopotów, bo panie miały problem, żeby doczepić do ciągnika walec. Ostatecznie podpięcie się udało i panie zakończyły pracę. Szymon ostatecznie zaliczył zadanie, a Renata na początku próbowała wkręcić pozostałe farmerki, że zadanie nie zostało zaliczone. W międzyczasie na farmie pojawiły się prowadzące, które przyniosły ze sobą szczeniaczki. Okazało się, że szczeniaczki były w trudnej sytuacji i tu na farmie znalazły swój tymczasowy dom. Pierwszym zadaniem związanym z opieką nad szczeniaczkami było wymyślenie dla nich imion. Dla suczki o jasnej sierści wygrała propozycja Seweryna Luna. Z kolei drugi maluch o czarnym umaszczeniu został nazwany Kłoskiem. Dziewczyny na polu postanowiły wkręcać chłopaków, że zadanie nie zostało zaliczone i po przybyciu na farmę realizowały swój plan. Panowie też mieli dla nich niespodziankę, bo ukrywali przed nimi szczeniaczki. Jedyną komplikacją ze szczeniaczkami było to, że Eni miała uczulenie na sierść. Nagrodę za zadanie tygodnia przywieźli niespodziewani goście Zima i Rafcyk z pierwszej edycji farmy. Nagrodą była pizza i inne przysmaki. Później wszyscy wieczorem zasiedli przy ognisku. Kolejnego dnia po porannym obrządku Zima i Rafcyk zaprosili wszystkich na Radę Farmy. Ujawnili swoją prawdziwą misję i powiedzieli, że odbędzie się bitwa o farmę. Bitwa na talenty. Uczestnicy zostali podzieleni na dwie drużyny. Do drużyny niebieskiej Zima i Rafał wybrali Angelikę, Martę, Margaret, Seweryna i Maćka. W drużynie czerwonych znaleźli się Eni, Amanda, Renata, Marcin i Tobiasz. Rywalizacja w tym zadaniu została podzielona na pięć kategorii: taniec, śpiew, moda, parodia i freestyle. Jako drużyna mieli wziąć udział we wszystkich konkurencjach, ale mogli występować w różnych konfiguracjach. Obie drużyny przystąpiły do przygotowań i czasami było nerwowo. Jury składało się z Marceliny Zawadzkiej, Ilony Krawczyńskiej i rolnika Szymona Karasia. Rywalizację rozpoczęły występy wokalne, występy Eni z drużyny czerwonych i Angeliki z drużyny niebieskiej. Następnie wystąpił Marcin z sucharami, a niebiescy odegrali swoją wersję sceny wyboru farmerki tygodnia, a show skradł Seweryn w roli Tobiasza. Freestyle czerwonych to monodram Tobiasza, który poruszył wszystkich. Taneczny show w wykonaniu Amandy i Tobiasza zrobił wrażenie na jurorach i został pozytywnie oceniony. Druga drużyna postawiła na występ solowy Maćka. Ostatnie starcie w kategorii moda rozpoczęła Margaret i jej drużyna kolekcją z miłości do krowy. Natomiast druga ekipa zaprezentowała fantazyjne stroje, które stworzyła Renia. Jury uznało, że na zwycięstwo zasługuje drużyna czerwonych i pod głosowanie mieli trafić wszyscy członkowie przegranej drużyny, ale zwycięzcy otrzymali możliwość nominacji tylko jednej osoby. Czas na decyzję dostali do kolejnego dnia. Kolejnego dnia po śniadaniu Renata zaprosiła drużynę czerwonych do domku farmera na obrady, w których każdy z członków drużyny miał wskazać osobę, którą chciałby uchronić. Renata i Marcin wskazali Seweryna, Tobiasz Maćka, Eni Angelikę, a Amanda Martę. Więc do wyboru została tylko Margaret. Wybór czerwonych został ogłoszony podczas Rady Farmy. Renata jako farmerka tygodnia nie kwapiła się do ogłoszenia decyzji. W końcu decyzję drużyny czerwonej przedstawił Tobiasz i Margaret nie była zaskoczona. Margaret jako nominowana miała wskazać kolejną osobę, którą nominuje. Wybór padł na Tobiasza, który początkowo próbował zachować zimną krew, jednak nie był w stanie ukryć wściekłości. Tobiasz, podobnie jak Margaret, miał czas, żeby zastanowić się, kogo jako trzeciego wybrać do pojedynku.
Kolejnego dnia Tobiasz ogłosił swoją decyzję. Przed odsłonięciem tabliczki z imieniem budował napięcie. Ostatecznie zdecydował się wskazać Seweryna. Seweryn, wzorem tego, co zrobił podczas bitwy o farmę, grając w stylu Tobiasza, powiedział, że czuje się oszukany i wykorzystany do granic ludzkiej możliwości, czym rozbawił wszystkich i zebrał za to burzę oklasków. Pojedynek, do którego przystąpili Margaret, Tobiasz i Seweryn, składał się z dwóch etapów. Pierwszym było odnalezienie w koszu pełnym słomy ośmiu małych woreczków z elementami układanki. Drugą część zadania stanowiło ułożenie tych elementów ich jasną stroną do góry. Tobiasz wystartował z impetem i jako pierwszy zabrał się za układanie. Miał olbrzymią przewagę nad rywalami, ale w drugim etapie poza szybkością istotna również była koncentracja i dokładność. Pozostali uczestnicy doradzali Tobiaszowi, żeby upewnił się, że każdy element jest na swoim miejscu. Brakowało jednego, który się zawieruszył. Czasem będący na ostatnim miejscu Seweryn niespodziewanie nadgonił stracony wcześniej czas i ukończył zadanie jako pierwszy. Margaret również udało się odnaleźć ostatni brakujący element i ona jako druga ukończyła zadanie. Tobiaszowi niestety nie udało się znaleźć ostatniego elementu, choć prowadzące pokazały mu, że element leżał cały czas obok stolika. Przede wszystkim Tobiasz położył głowę na puzzlach i się rozpłakał. W tym pojedynku osoba, która ostatnia ułożyła układankę, automatycznie odpadała. Dwie pozostałe osoby były poddane głosowaniu. Zgodnie z zasadami Tobiasz opuścił farmę, a pozostała dwójka czekała na werdykt pozostałych farmerów. Później przyszedł czas na odpowiedź, kto jako drugi opuści w tym samym dniu farmę. Niestety walkę o poparcie wśród innych przegrał Seweryn i on jako drugi musiał opuścić farmę. Tak by w skrócie wyglądał kolejny tydzień na farmie. No nie brakuje zaskoczeń. Widać, że producenci robią wszystko, żeby widzów jakoś zaskoczyć. Przypuszczałem, że raczej dwie osoby odpadną w tym tygodniu, no bo nadal tych uczestników było trochę za dużo. No a do finałowego tygodnia wchodzi chyba siedem osób. Było dziesięć osób na początku tygodnia, miały odpaść dwie osoby, a właściwie to nawet trzy osoby odpadły, no bo ten odcinek tak został podzielony troszkę na pół, że w tym tygodniu właściwie oglądając te odcinki to odpadli Mateusz, Tobiasz i Seweryn. No i tutaj jest zaskoczenie, no ale to te pojedynki są takie nieprzewidywalne, nie wiadomo, komuś idzie dobrze na początku, bo naprawdę temu Tobiaszowi dobrze szło. W tym sianie szybko znalazł te wszystkie saszetki, co pozostała dwójka miała duże problemy, na przykład Seweryn w ogóle rozrzucał to siano wszędzie, wszędzie, a żadnych saszetek nie było. No i wydawało się, że on jako pierwszy odpadnie, no ale jednak to jest takie przewrotne, że taki maluteńki kawałek brakujący, który miał w środku litery A się zmieścić, gdzieś się zawieruszył w tej trawie, no i jakoś był na tyle mały, że trudno było go zauważyć, choć leżał obok nogi stołu. No więc jest to taka porażka, widać, że Tobiasz się nie mógł z tym pogodzić, no bo to taki mały włos, bo jeszcze przegrać, na przykład, że ktoś skończył, a druga osoba, nie wiem, nawet nie ma połowy ułożonej na przykład, no to można się z tym pogodzić, ale z jednym małym kawałkiem, no to niestety nie. No a pozostała dwójka poszła pod głosowanie, to też takie dziwne, bo zazwyczaj kto wygrywał pojedynek, no to miał bezpieczeństwo, ale tutaj te zasady są z odcinka na odcinek tak zmieniane, że ci uczestnicy niczego nie mogą być pewni, bo przecież oni już sobie ustawiali, że ewentualnie, gdyby na przykład Tobiasz przegrał w pojedynku, już sobie liczył, ile głosów może dostać, gdyby trafił pod głosowanie. Okazuje się, że pierwsza osoba, która sobie nie poradziła, od razu odpadała, więc żadne głosowanie na nic się nie zdało i zbieranie głosów też na nic się nie zdało, więc, więc widać, że te zasady się ciągle zmieniają. A taka układanka z napisem Farma wydaje mi się, że już w którejś edycji była. Te konkurencje jednak co chwilę się powtarzają, nie wiem. Producenci próbują stawiać na sprawdzone już formuły. Właściwie chyba jeden tylko z tych pojedynków był taki nowy, wymyślony typowo pod tę edycję, a te pozostałe to były takie trochę odgrzewane kotlety. No tak poza tym na farmie no było zadanie tygodnia, które wydawało mi się, że raczej nie zostanie zaliczone, ale jednak nawet z tym traktorem sobie uczestnicy poradzili, zaorali to pole, zasiali nasiona, no i później wszystko zrobili tak, jak chciał to zobaczyć Szymon. Nagrodą było jedzenie oraz nagłe pojawienie się uczestników pierwszej edycji farmy, czyli Zimy i Rafała, którzy niby przynieśli tę nagrodę, ale można było przypuszczać, że oni nie przyszli po nic. Przecież to Szymon mógłby przynieść tę pizzę i te inne smakołyki, po prostu powiedzieć, że zadanie tygodnia zostało zaliczone, a oni przyszli z kolejną misją, była bitwa o farmę, czyli taki talent show, można powiedzieć, jak mam talent, coś w tym stylu, było jury. No i były dwie drużyny i było pięć kategorii, chociaż chyba najlepszym momentem z całej tej bitwy o farmę była drużyna niebieskich, która przygotowała parodię z poprzedniego tygodnia, kiedy to Marcin zamiast dać amulet Tobiaszowi, postanowił go dać Renacie. Czy to wszystko było tak przerysowane, a Seweryn w roli Tobiasza rzeczywiście wypadł najlepiej, ale to było widać, bo nawet Tobiaszowi się podobało, więc to rzeczywiście była świetna gra aktorska i bardzo dobrze przygotowany sketch. Poza tym na farmie oczywiście dalsze knucie, dalsze spiski, kogo by się tutaj pozbyć i to pewnie tak już będzie do samego finału, bo widać, że panie upatrzyły sobie, że one by same chciały być w finale i tak próbują wykosić tych wszystkich mężczyzn, no i im się udało, bo aż trzech poleciało w jednym tygodniu. No zostało jeszcze dwóch i nie wiadomo, co jeszcze będzie dalej, kto zostanie w ogóle kolejnym farmerem tygodnia, bo tego na razie jeszcze nie wiadomo, ale pewnie skoro Tobiasz i Seweryn odpadli, no to pewnie mogli napisać list i pewnie wyznaczą kolejnego farmera tygodnia, tylko że jak będzie dwóch różnych, to to nie wiem, będzie kolejny jakiś pojedynek, więc pewnie będzie jakiś kolejny pojedynek, kto powinien dostać ten tytuł, więc przed nami tydzień półfinałowy, w którym na pewno emocji nie zabraknie i na pewno też będą jeszcze jakieś zwroty akcji, no bo ta edycja praktycznie od pierwszego tygodnia pełna jest takich zwrotów akcji.
Choć nadal widzowie nie są zadowoleni z tego wszystkiego, no bo na pierwszym planie nie są zwierzęta, na pierwszym planie są spiski, knucia. Niektórzy uczestnicy w ogóle nie przypadli widzom do gustu i oczywiście widzowie wszystkim wietrzą ustawkę, że wszystko jest robione tak, żeby to Amanda przeszła do finału, tylko że właśnie później głosują widzowie, może widzowie, tak by trzeba było może powiedzieć, bo nie wiadomo jak będzie, czy to głosowanie nie zostanie jakoś zmanipulowane, ale jest duża szansa, że w tej edycji że nie będzie super farmer, ale super farmerka. To to by były programy z tego tygodnia, teraz czas na pozapominajki. I pierwszy z programów Słów cięcie gięcie. To program rozrywkowy emitowany w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt szóstego na antenie T V P dwa. Program prowadził Szymon Majewski. W programie prezentowane były różnego rodzaju scenki, rebusy, na podstawie których trzeba było odgadnąć hasło. W tych filmowych scenkach pojawiali się aktorzy, między innymi Hanna Śleszyńska i Piotr Gąsowski. Na podstawie tematu tych scenek, a zwłaszcza tekstów w nich padających, trzeba było rozwiązać rebus. Odpowiedzi udzielali widzowie dzwoniący do programu. W programie pojawiały się również piosenki. Jedną z najbardziej wspominanych przez widzów jest utwór Fasolek kraść nie można. Kolejny z programów to Trzy kwadraty. To teleturniej emitowany w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem na antenie telewizji Polsat. Program prowadził Dariusz Kordek. Na początku programu pokazywane były trzy kwadraty w kolorach żółtym, czerwonym i zielonym. Każdy z kwadratów składał się z szesnastu pól. Widzowie dzwonili do studia i odpowiadali na pytania. W przypadku dobrej odpowiedzi losowane było jedno pole, jeden z kwadratów się podświetlał, a uczestnik wtedy mógł odpowiedzieć na kolejne pytanie albo zabrać nagrodę. W każdej dobrej odpowiedzi uczestnik mógł zrezygnować i zabrać pieniądze, albo zaryzykować i odpowiedzieć na kolejne pytanie, odsłaniając kolejne pole. Nagrodę główną można było wygrać tylko wtedy, gdy udało się podświetlić wszystkie pola w jednym kwadracie. Na koniec jeszcze jeden program, Wybacz mi. Ten program był emitowany na antenie T V N w dwutysięcznym roku. Program prowadziła Anna Maruszeczko. Do programu zgłaszały się osoby, które chciały kogoś przeprosić. W trakcie programu była opowiadana historia tej osoby, o tym jak doszło do kłótni. Następnie przedstawiciele programu udawali się kwiatami do osoby, która miała zostać przeproszona.
Jeśli przepraszany przyjął kwiaty i postanowił wybaczyć, dochodziło do spotkania i rozmowy między tymi osobami w studiu. Program powstał na licencji holenderskiego programu Het Spijt Me, emitowanego w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. W dzisiejszym odcinku to by było wszystko. Kolejny odcinek w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.